Mamy nowy świat, świat podporządkowany rzeczywistości cyfrowej. No i jak zawsze zadajemy sobie pytanie, co jest dobre, co jest złe, czy to jest, jak to zmienia nasz świat, w którą stronę, czy jest łatwiej, czy jest trudniej. Ale najpierw chciałabym, no właśnie, dyskusja dotyczy zagrożeń i na tych zagrożeniach chciałabym się skupić. Jak Państwo widzą, bardzo dużo czasu dzieci i młodzież spędzają korzystając z urządzeń ekranowych. To jest po prostu patrzenie w, ocena patrzenia w ekran, tak? I tutaj badacze nie weryfikują, czy młodzież odrabia pracę domową w tym czasie, ogląda filmy, czy, czy koresponduje, no ale tak czy inaczej osiem i pół godziny dziennie, myślę, że wszyscy się zgodzą, że to dużo. Podobnie dość niepokojący jest fakt, że dzieci poniżej szóstego roku życia spędzają godzinę dziennie średnio patrząc w ekran i w dodatku podczas posiłków. To znaczy rozumiem, że rodzice radzą sobie w ten sposób z niejadkami, ale to oprócz wyrabiania złych nawyków dotyczących urządzeń ekranowych, to jeszcze wyrabia złe nawyki dotyczące odżywiania, co też jest czynnikiem ryzyka zaburzeń odżywiania dla odmiany. No i tutaj raport opublikowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a badania były w dwa tysiące dwudziestym drugim. Młodzież siódma, ósma klasa i pierwsza, druga liceum, znaczy szkół ponadpodstawowych, no wiele godzin, również wiele godzin spędza oglądając te urządzenia ekranowe, więc na pewno jest to coś, co ma wpływ na, na życie dzieci i młodzieży, na rozwój ich mózgów, na sposób funkcjonowania ich mózgu i na to, co, co robią. To jest ciąg dalszy tego raportu N A S K. Już to były ankiety dotyczące funkcjonowania w sieci. Przemoc w sieci, no to jest zjawisko, temat, temat rzeka, ale to, co zwróciło uwagę, to to, że nastolatki są wobec tej przemocy w sieci bierne, że mają poczucie, że hejterzy w sieci są bezkarni, że nie mają tutaj, nie ma narzędzi, które by tę przemoc w sieci po, mogły powstrzymać. Prawie jedna trzecia nastolatków, to są na podstawie kwestionariuszy samooceny, opisała no, taki sposób funkcjonowania korzystania z internetu, że można to go określić za, jako problematyczny. Dużo treści antyspołecznych, ale szczęśliwie również dużo treści prospołecznych, z tym, że pytanie, czy to się równoważy. No i też prawie jedna trzecia, o wyzwaniach internetowych powiem jeszcze za chwilkę, ale prawie jedna trzecia nastolatków podjęła potencjalnie niebezpieczne działania w związku z wyzwaniami internetowymi.
Innym raportem, również niedawnym, jest raport Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, który zwraca uwagę na postrzeganie swojego ciała. Wiemy, że social media, zwłaszcza Instagram, gdzie jakby można wrzucać te zdjęcia swoje, no jakby no, bazują na wyglądzie, no bo jak wrzucamy zdjęcie, no to oglądamy zdjęcie, a nie charakter. Ale proszę zwrócić uwagę, że wyniki badań osób, które albo doświadczały hejtu, to jest jeden problem, hejtu dotyczącego wyglądu, albo po prostu są zaangażowane w media społecznościowe, że te osoby bardziej się przejmują tym, jak wygląda to zdjęcie i ewentualnie bardziej poprawiają. I podobnie w ogóle zwracają większą uwagę na wygląd. I znowu, no nie ma, nastolatki mają, no w ogóle z natury, zwłaszcza nastoletnie dziewczęta, zwracają uwagę na wygląd, no ale widzimy jednak wyraźne różnice, że osoby, które są w sieci, na tym wyglądzie są bardziej skoncentrowane. I tutaj już mamy negatywne postawy wobec wyglądu i proszę zwrócić uwagę, że ofiary, ofiary hejtu funkcjonują tak samo mniej więcej jak osoby obecne w social mediach, nawet jak nie są ofiarami hejtu, tak? To są dwie odrębne grupy. I no jakby z jednej strony bardziej się przejmują wyglądem, mieliśmy na poprzednim slajdzie, że bardziej dbają o swój wygląd, prawda? A równocześnie mniej go akceptują. Tak, czyli zadbane, umalowane dziewczynki, można tak uprościć, które stawiają śliczne zdjęcia na Instagramie, równocześnie się, że tak powiem, nienawidzą swojego ciała, chcą skorzystać z operacji plastycznej i tak dalej, i tak dalej. To, to jest jakby badanie na populacji ogólnej, więc my nie wiemy, ile z tych osób ma, na podstawie tego raportu nie wiemy, nie mamy jak wiedzieć, ma zaburzenia odżywiania albo u ilu osób rozwinie się to w jakieś objawowe objawy psychiatryczne, ale widzimy, że jakby no nie jest dobrze. To jest z kolei nieco wcześniejszy raport z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie tutaj no, poniżej połowy mówi, że nie widziałem, nie widziałem żadnych z niebezpiecznych materiałów, a jedna czwarta ogląda pornografię. To jest kolejna dyskusja dotycząca dzieci i młodzieży. Znaczenie no, powszechnego dostępu do pornografii dla rozwoju psychoseksualnego, ale to w to nie będziemy może wchodzić. Ale także widzimy, że są treści agresywne, treści stymulujące autoagresję, treści stymulujące zaburzenia odżywiania. I tutaj kolejne badanie, taki przegląd literatury obszerny. <clears throat> Jak Państwo widzą, w sumie w tych analizowanych artykułach było prawie dwa miliony młodych osób. I dłuższy czas ekranowy był związany z mniejszym dobrostanem, z depresją i zaburzeniami lękowymi. Do, dobrostanem, no te badania, to było bardzo dużo badań, więc ten dobrostan był równie określany, ale w każdym razie ci, którzy siedzieli na tych telefonach, mieli gorzej. Tylko że zawsze jest pytanie w takich badaniach, co jest skutkiem, co jest przyczyną, tak? Czy dzieci nieszczęśliwe oglądają seriale całymi dniami, bo nie mają znajomych, czy nie mają znajomych, bo oglądają seriale. I oczywiście to nie jest takie proste, ale generalnie no, dużo więcej jest badań przekrojowych, czyli badań w jednym punkcie czasowym, ale są też badania podłużne i na przykład w ciągu dwóch lat jednak okazuje się, że osoby, które relacjonowały dłuższy czas ekranowy, no to jakby okazywało się, że jednak mają gorszy dobrostan także w obserwacji prospektywnej. Tutaj kolejny obszar problemowy, mianowicie wyzwania internetowe. Tak? Wyzwania polegają na tym, że osoba no, nagrywa swoje jakieś mniej lub bardziej absurdalne działanie i gdzieś tam dzieli się tym na mediach społecznościowych i zachęca do powtarzania tego. No i jakby osoby robią to, tę, tę czynność i, i wrzucają. No i niektóre z wyzwań są oczywiście bezpieczne. Jakieś było wyzwanie spaghetti, żeby zrobić jakieś spaghetti czy jakiś inny potrawę, ale tutaj badacze dotyczące medycyny sądowej, badacze z obszaru medycyny sądowej, no tu wymienili, to amerykańscy badacze, ale chyba niektóre z tych rzeczy, bo na pewno widziałam, gdzieś widziałam, chyba mi wyskoczyło, sekundę, o, Pop Challenge to widziałam z pół roku temu, mi wyskoczył taki filmik gdzieś w internecie. No więc po pierwsze, to są niebezpieczne działania albo dla, dla tych, albo dla otoczenia, na przykład podcinanie kogoś, żeby upadł na, na ziemię, ale najbardziej przerażające są te, gdzie uczestnicy włączają swoje małe dzieci, tak? To I tutaj na przykład e, taki filmik widziałam, tak? Rodzic prosi dziecko o przyniesienie papieru toaletowego e, i kiedy dziecko przynosi, smaruje dziecko nutellą, a dziecko myśli, że to za przeproszeniem fekalia. Tak? I, i, a rodzic ku uciesze gawiedzi nagrywa przerażenie dziecka. Także naprawdę i to rzeczywiście, no właśnie, może większość z tego dotyczy Stanów, ale ja widziałam to w, przypadkowo w naszym tutaj <laughs> polskim internecie, że tak, że tak powiem. No więc tak, więc mamy, mamy takie wyzwania i pojawia się pytanie, co z tego wynika. Tutaj badacze też z tego ocenili, takie było wyzwanie, gdzie trzeba było w pobliżu jadącego samochodu coś tam odtańczyć. No więc szczęśliwie no możemy przerazić się tą liczbą, że jedenaście procent tych, którzy nagrali, no podjęli jakieś tam poważne ryzyko, ale z kolei osiemdziesiąt dziewięć procent jednak wydaje się, że zachowała jakieś elementy rozsądku. Ale to z kolei starsza sytuacja, choking game, czyli takie przyduszanie się, żeby poczuć, nie wiem, tę euforię związaną z niedotlenieniem i później nabraniem powietrza, czy z utratą przytomności i odzyskaniem. No i Stany to duży kraj, ale jednak osiemdziesiąt dwie niepotrzebne śmierci to też, też bardzo dużo. I taką inną przerażającą trochę <clears throat> sytuacją związaną z użytkowaniem internetu to jest historia Slendermana. Slenderman, Slenderman Challenge to było, jak opisują to właśnie badacze też tego artykułu, to początkowo było wyzwanie, które dotyczyło po prostu edycji zdjęcia, że trzeba było zdjęcie tak wychudzić i wrzucić. Później to ewoluowało w taką legendą miejską, gdzie Slenderman jest takim elastycznym gigantem, i który mieszka w lasach i porywa dzieci. A później dwie czternastolatki, a tu dwunastolatki, przepraszam, zadźgały, znaczy zaatakowały nożem swoją trzecią koleżankę w przekonaniu, że to sprawi przyjemność Slendermanowi i ochroni ich rodziny i pozwoli im, nie wiem, dołączyć do niego. No i żadna z tych nastolatek nie, znaczy Uznano, że były niepoczytalne, tylko tam w amerykańskim systemie prawnym. Ale jedna miała schizofrenię, druga miała jakiś, no nie miała psychozy, tylko nie wiem, czy spektrum autyzmu, czy, czy coś tego typu. Ale w każdym razie, więc no jakby wydaje się, że oczywiste, że zdrowe dziecko jednak aż tak nie uwierzy w taką historię, a w każdym razie nie, może nie aż tak nie podejmie takich działań, ale no, nas interesują też chore dzieci, prawda? Co robi albo te podatne, albo te wrażliwe. No i oprócz ta ofiara przeżyła szczęśliwie, no ale o, oczywiście no to było dla niej nieszczęście, to co się wydarzyło, ale to też jest nieszczęście dla tych chorych, chorych dziewczynek, które zamiast, nie wiem, leczyć się ambulatoryjnie, chodzić intensywnie na psychoterapię i przyjmować leki, no to spędzą pół swojego życia w więzieniu. Kolejnym obszarem badawczym dotyczącym używania social mediów to jest świeżutka publikacja w JAMA Psychiatry, Psychiatry, JAMA Psychiatry. I wydaje się, że używanie social mediów jest związane z większym ryzykiem zachowań samobójczych. I także, tak jak mówię, dużo jest badań przekrojowych, że ten, kto dużo siedzi na telefonie czy w internecie, ma dużo myśli samobójczych i zachowań samobójczych, ale też są pojedyncze badania prospektywne, z których wynika, że jeżeli dzisiaj nastolatek siedzi w internecie, to ma większe ryzyko, że za jakiś czas będzie, będzie miał myśli i zachowania samobójcze. No i tutaj badacze poddają pod dyskusję, wskazując właściwie kierunki badań, bo to jest dosyć krótki artykuł, możliwe mechanizmy, dlaczego używanie social mediów zwiększa ryzyko samobójstwa. Więc tak, albo amplifikacja, czyli tak nasilają się znane nam czynniki ryzyka. Czynników ryzyka samobójstwa znamy bardzo dużo, niestety są mało specyficzne, ale to inny temat. Czyli tak, jeżeli człowiek siedzi na telefonie, no to ma zaburzenia snów. Znaczy albo ma bezsenność, albo ma odwrócony rytm dobowy, albo po prostu ma, skraca sobie ten sen. Depresja, poczucie beznadziei, izolacja społeczna, tak, bo to siedzenie na telefonie, no to jak człowiek jest na telefonie, no to nie jest w tym czasie z rówieśnikami czy z innymi ludźmi. Cyberprzemoc, no to jest kolejny bardzo poważny wątek dotyczący social mediów, zwłaszcza że, tak jak wspomniałam, właściwie specjalnie nie ma, nie ma narzędzi, żeby tą, tę cyberprzemoc zatrzymać czy jakoś kontrolować. A także no, obserwowanie zachowań samobójczych u jakichś ważnych osób, czy na tych grupach, czy w internecie, czy u jakichś celebrytów. To jest jedna, jeden wątek, jeden kierunek rozważań.
Drugi kierunek rozważań jest taki, że jednak są też nowe czynniki ryzyka, że człowiek zaangażowany w social media jest w stałym kontakcie ze światem, nie ma takiego resetu, tak? Zwłaszcza jak, nie wiem, nie wiem jak państwo, ja mam znajomych, którzy o każdej porze dnia i nocy odpowiadają na wiadomości. Więc równocześnie te wiadomości, te, te nasza działalność w internecie ma bardzo szeroki zasięg. Nie mamy żadnej kontroli nad tym, skąd, dokąd to pójdzie. Kontakt asynchroniczny, czyli rozmowa nie jest pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, tylko pytanie, godzina przerwy, w tym czasie człowiek coś robi, dostaje odpowiedź, coś tam porobi. Tak nie ma takiej płynności. Z jednej strony jest ciągły kontakt, a z drugiej strony niekoniecznie płynny i równocześnie szybkie rozpowszechnianie informacji, a także łatwo, łatwość takiego klasterowania się ludzi. Ludzi, ludzie, którzy mają problemy z samookaleczeniami, łatwo znajdą innych, którzy mają problemy z samookaleczeniami i mogą się wspierać w zdrowieniu, ale zdaje się, że częściej się wspierają w samookaleczeniach. I także no, po prostu różne instrukcje, zachęty też są łatwiej dostępne. I na koniec chciałam wspomnieć o doświadczeniach naszych. Ja pracuję w Klinice Psychiatrii Dzieci i Młodzieży. To mamy całodobowy oddział młodzieżowy, tak, taki ostry oddział. Więc zdarza się, że przy próbie kontrolowania, czyli krótko mówiąc wyłączenia komputera, dzieci stają się, młodzież staje się tak pobudzona, że <laughs> to jest wezwane policja, pogotowie i wszyscy. Często współistnieje, współistnieją zaburzenia spektrum autyzmu u tych pacjentów, aczkolwiek nie ma takich twardych dowodów, że konkretnie zaburzenia spektrum autyzmu, wbrew temu, co my mamy w głowie stereotyp informatyka, tak, który siedzi przy komputerze i projektuje gry, to takich twardych dowodów nie ma, że zaburzenia spektrum autyzmu aż tak zwiększają korzystanie z internetu. To jest po prostu <clears throat> powszechny problem. Ale w każdym razie na pewno w populacji pacjentów jedną z trudności rodziców jest niemożność kontrolowania korzystania z internetu u dzieci, które z tego internetu korzystają nadmiernie, czy z komputera, czy z gier. No i czasami, jeżeli sytuacja jest jakaś szczególnie trudna, no to takie dziecko jest przyjmowane do szpitala. Znowu, u dzieci, które są w szpitalu, z różnych powodów, ale najczęściej z powodu myśli, zamiarów, prób samobójczych, tak mamy teraz taką populację pacjentów, często rodzice zgłaszają problem nadużywania, nadmiernego używania w ocenie rodziców.
No ale równocześnie nasza obserwacja to, to jest jedna strona. Druga strona jest taka, że nasza obserwacja jest taka, że no my zabieramy komórki z internetem. Pacjentom mogą mieć komórkę bez internetu. Czasami no jakby jest godzina dla całego oddziału, więc pod opieką wychowawcy, więc sobie tylko mogą sprawdzić wiadomości. Ewentualnie rodzice mogą udostępnić. No i tak naprawdę większość pacjentów, nawet tych, którzy w domu używają dużo internetu, dostosowuje się. Pojedynczy pacjenci na przykład domagają się gier. Był taki pacjent też z zespołem Aspergera, który przychodził do nas i mówił, że on nie ma tu co robić w oddziale. W oddziale ma, prawda, dwudziestu paru rówieśników, zajęcia terapeutyczne, zajęcia lekcyjne, ale pacjent odczuwał to, że nie ma tu co robić i my musimy dostarczyć mu gier, żeby czuł się dobrze. Także ostatnio mieliśmy pacjentkę z diagnozą, no, trafiła do nas z powodu innych problemów, ale z diagnozą nadużywania um, urządzeń cyfrowych, już postawioną w ośrodku ambulatoryjnym, która rzeczywiście usiłowała nam przemycać, logować się na cudze telefony. No, jakby widać było, że to jest dla niej problemem. No i diagnoza uzależnienia od, od czegokolwiek, w tym urządzeń cyfrowych, zakłada jakieś tam objawy abstynencyjne. No, w przypadku uzależnień behawioralnych, no to nie będą to fizyczne objawy, tylko raczej psychiczne. Więc takich jednoznacznych objawów abstynencyjnych u tej młodzieży nie widzimy, natomiast no, niejednoznaczne trudne są do oceny, bo w końcu młodzież jest u nas dlatego, że się źle czuje. Więc trudno nam <laughs> ocenić, czy to, że nie ma telefonu, dokłada się do tego, że czuje się troszkę gorzej. Ale takiego, nie wiem, jednoznacznego niepokoju, głodu telefonu, no, no to e, internetu raczej nie obserwujemy. No i na zakończenie chciałam odrobinkę optymizmu wnieść, że również <laughs> prospołecznie, promedycznie, proleczniczo możemy używać urządzeń cyfrowych i też jest to bardzo duży obszar, obszar badawczy. Tu chciałam, o mi się, o akurat to mi się jakoś przesunęło w procesie przesyłania prezentacji, ale tutaj miałam przyjemność być współautorem takiego artykułu dotyczącego interwencji cyfrowych u dzieci dotkniętych wojną i katastrofami. To było w kontekście wojny w Ukrainie, ale nie tylko, dlatego że no, dzieci uchodźcze, uchodźcze czy dotknięte katastrofą, no właśnie, mogą nie mieć domu, mogą nie mieć szkoły, mogą nie mieć komputera stacjonarnego, ale chyba ostatnią rzeczą, która im zostaje, jest komórka, więc jakby są sytuacje, kiedy to jest taki główny czy podstawowy możliwy kanał komunikacji. I dziękuję bardzo.